Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest pięćdziesiąty czwarty odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna. A dzisiaj bierzemy pod lupę kolejny społeczny temat, który dotyczy niemal każdego z nas, czyli stres. A co jak co, ale no jesień to jest taki okres, który wyjątkowo sprzyja stresowaniu się we wszelkich dziedzinach. No bo zaczyna się szkoła, więc uczniowie się stresują, zaczynają się studia, więc studenci się stresują. My w pracy już myślimy o jakichś deadline'ach, które nas czekają po takim lżejszym okresie wakacyjnym. Po, wracamy po urlopach najczęściej, jeszcze ostatni ludzie w pracy biorą jakieś tam urlopy, czy to w sierpniu, czy wrześniu. Także jeśli zastanawiacie się, jak sobie z tym wszystkim poradzić, no to jesteście we właściwym miejscu, bo właśnie dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, jakie są przyczyny stresu i jak sobie z tym stresem radzić. Także zapraszam do wysłuchania odcinka. A jeszcze zanim zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek, to jeżeli mój głos brzmi dla Was dzisiaj troszeczkę inaczej niż zazwyczaj, no to niestety jestem przeziębiony, ale show must go on, także zaplanowałem ten odcinek dla Was i mam nadzieję, że jakoś wspólnie damy radę, a już kolejne, będąc w lepszym zdrowiu, będą brzmiały lepiej. Także tak czy siak zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. A zaczniemy sobie od takiej statystyki. Nie wiem, czy wiecie, że średnio osiem na dziesięć dorosłych osób regularnie odczuwa stres. Jest to niejako plaga dwudziestego pierwszego wieku. Problem ten polega na tym, że wiele osób ignoruje po prostu to, że ze stresem trzeba walczyć i prowadzi to do poważnych konsekwencji zdrowotnych, takich jak choroby serca, nadciśnienie, a nawet w skrajnych przypadkach depresja. A co ciekawe, stres wpływa na nasze ciało i na nasz umysł w podobny sposób jak niezdrowa dieta, czyli tak jak jakiś McDonald's albo, nie wiem, kebab. Niszczy nas od środka i często w sposób zupełnie nieoczywisty, o czym sobie dzisiaj porozmawiamy. A czym tak naprawdę jest stres? No to jest naturalna reakcja organizmu na różne wyzwania, na które reagujemy całkowicie instynktownie. Mózg identyfikuje zagrożenie i uruchamia odpowiedź walcz lub uciekaj, uwalniając hormony stresu, czyli adrenalinę i kortyzol. Taka odpowiedź była niegdyś przydatna, gdy nasi przodkowie musieli stawiać czoła dzikim zwierzętom. Dziś jednak no, te stresory są zupełnie inne i to nie jest ani dzika zwierzyna, ani jakiś tam rabuś, który może nas na trakcie kupieckim dopaść. Po prostu są to najczęściej nasz szef, rachunki do zapłacenia, natłok zadań w pracy czy kwestie rodzinne.
Ale nie każdy stres to zły stres. Mamy bowiem dwa rodzaje, czyli eustres i dystres. Eustres to pozytywny stres, który motywuje nas do działania. Na przykład przed egzaminem czy ważnym spotkaniem w pracy czujemy takie specyficzne napięcie. I to paradoksalnie poprawia naszą koncentrację. Natomiast dystres to negatywny stres, który nas przytłacza i blokuje, kiedy ilość zadań po prostu nas przeraża i przekracza nasze możliwości. I to właśnie dystres przyczynia się do wypalenia zawodowego i wielu, wielu innych problemów zdrowotnych. I tu taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale koale prawie w ogóle nie odczuwają stresu. No i to wynika z tego, że po prostu śpią przez dwadzieścia dwie godziny na dobę. No może drzemka nie rozwiąże wszystkich naszych problemów, tak żebyśmy szli w ślady y, tych wspaniałych zwierząt, ale jak pokazują badania, krótki sen naprawdę może zredukować poziom kortyzolu i poprawić nasze samopoczucie. No to już wiemy mniej więcej, czym stres jest, a jak on się objawia. Mamy takie fizyczne objawy jak bóle głowy, napięcie mięśni, przyspieszone bicie serca, bóle żołądka czy bezsenność, ale są też objawy psychiczne i to jest na przykład drażliwość, tru-, trudności z koncentracją, a nawet uczucie przytłoczenia. I badania przeprowadzone przez Harvard Medical School wskazują, że długotrwały stres może prowadzić właśnie do przewlekłych stanów zapalnych w organizmie, co zwiększa ryzyko chorób serca, cukrzycy i depresji. A jakie są najczęstsze przyczyny stresu? No, możemy stres odnaleźć w każdej jakby dziedzinie życia. Zacznijmy sobie od pracy, czyli mamy napięte terminy, konflikty z kolegami z pracy, nadmiar obowiązków. A badania pokazują, że stres związany z pracą to jedno z głównych źródeł napięcia u dorosłych. W Polsce aż sześćdziesiąt pięć procent osób przyznaje, że ich praca powoduje chroniczny stres. I powiem Wam na moim przykładzie, że często ten stres jest oczywiście. W pracy prawnika często jest ten stres i on jest wywołany tym, że chcesz swoją pracę zrobić jak najlepiej. Po pierwsze, jak najlepiej przed swoim szefem, a po drugie, jak najlepiej przed swoim klientem, bo masz za niego odpowiedzialność. Musisz być przygotowany merytorycznie, musisz być przygotowany terminowo, musisz po prostu zadbać o to, żeby prawa twojego klienta zostały zachowane. I tak to jest i w pracy w budżetówce, i w pracy w kancelarii, czy w pracy na przykład na uczelni wyższej, gdzie wykładowca musi się przygotować do zajęć. A z kolei inną przyczyną stresu jest nasze życie osobiste. Problemy rodzinne, trudności w relacjach, zmiany życiowe, przeprowadzki, rozwody, narodziny dziecka. Każda z tych sytuacji to Potencjalne źródło stresu. No każdy z nas wie, że takie sytuacje, nie wiem, komuś umrze rodzic, komuś się narodzi dziecko, ktoś właśnie zmienia pracę. W dzisiejszym świecie, kiedy e, tak naprawdę już zanika taki model, że ktoś pracuje w jednym miejscu pracy przez piętnaście dwadzieścia lat, tylko zmieniamy pracę, a często także w ogóle się przebranżawiamy, zmieniamy profesję. E, Kiedyś było tak, że w ogóle rozwód był czymś nie do pomyślenia i to ze względów jakichś tam obyczajowych, religijnych i tak dalej. Dzisiaj rozwody są na porządku dziennym. Jedni powiedzą, że to jest jakiś upadek cywilizacji, a drudzy powiedzą, że nie, to jest właśnie rozwój, że możemy po prostu zacząć takie życie rodzinne na nowo. I nie chcąc wchodzić tutaj w dalsze jakieś dygresje, po prostu uważajcie na ten czas, kiedy macie właśnie problemy. W kolejnych segmentach powiem Wam właśnie, jak radzić sobie w takich momentach. A teraz przejdźmy sobie do kolejnej przyczyny stresu, czyli zdrowia, bo wszystkie choroby, kontuzje, obawy o, nawet o zdrowie naszych bliskich, to jest kolejna kategoria właśnie takich czynników stresujących, które może nas bardzo obciążyć psychicznie. Bo nie wiem, mamy starzejących się rodziców, albo mamy chore dziecko, albo mamy nawet nie, nie tyle, że rodzinę, ale po prostu przyjaciel czy przyjaciółka zachoruje na raka, czy złamie nogę i to też nas stresuje, bo chcielibyśmy za wszelką cenę takiej osobie pomóc, ale nie zawsze wiemy jak, nie zawsze potrafimy się zachować i to też nas bardzo stresuje. A kolejną taką kategorią spraw, takim segmentem życia są niewątpliwie finanse, no bo bez pieniędzy ciężko jest żyć, problemy finansowe, długi, nieprzewidziane wydatki, takie jak jakieś badania lekarskie, jak ktoś zachoruje właśnie, czy to na raka, czy na jakieś inne przypadłości. To wywołuje niewątpliwie stres, zwłaszcza w czasach inflacji, rosnących kosztów życia. To, że teraz ceny nieruchomości coraz bardziej wzrastają, to jest na pewno czynnikiem, który wiele osób stresuje. To, że ludzie nie są w stanie sobie pozwolić na mieszkanie bez kredytu, a nawet z kredytem, bo często nie są sobie w stanie pozwolić nawet na kredyt, na swój własny samochód, czy właśnie na posiadanie dziecka z tych względów, między innymi, bo nie tylko, ale między innymi na te względy ekonomiczne i to na pewno wielu ludzi stresuje. Ale, ale, szklanka jest zawsze do połowy pełna, pamiętajcie, więc oprócz tego, że się stresujemy i wiemy już, jakie są rodzaje tego stresu, wiemy mniej więcej, z jakich y, przyczyn on może wynikać, pogadajmy sobie trochę o tym, jak z tym stresem trochę powalczyć i z nim po prostu żyć, bo nie pozbędziemy się go całkowicie, ale możemy po prostu nad nim zapanować i z nim współgrać. Po pierwsze, aktywność fizyczna. Jednym z najlepszych sposobów na redukcję stresu jest właśnie ruch. Nie musisz od razu biegać maratonów, ale wystarczy krótki spacer, czy to z psem, czy z osobą bliską Badania z University of Michigan pokazują, że dwadzieścia minut spaceru na świeżym powietrzu potrafi znacząco obniżyć poziom kortyzolu. Kiedy jesteśmy aktywni, nasz organizm produkuje endorfiny, naturalne hormony szczęścia, które działają jak, jak leki przeciwbólowe i pomagają nam przetrwać taki właśnie ciężki, stresujący czas. Kolejna sprawa to znalezienie sobie odpowiedniego hobby czy też pasji. Często zapominamy, jak ważne jest rozwijanie naszych pasji. Według badań Uniwersytetu w Oksfordzie osoby, które mają hobby, o trzydzieści procent rzadziej odczuwają chroniczny stres. Dlaczego? No bo angażując się w coś, co sprawia nam radość, odciągamy myśli od problemów. Hobby może być wszystkim. Od czytania książek po gotowanie, majsterkowanie czy nawet malowanie. No, w moim przypadku jest to tworzenie właśnie treści internetowych, podcastu, latanie dronem czy spacery z psem. Kolejno powiedzmy sobie o zarządzaniu czasem. Jeżeli twój stres wynika z natłoku obowiązków, kluczowe będzie zarządzanie czasem. Naukowcy z Uniwersytetu Cambridge odkryli, że osoby, które stosują techniki planowania, rzadziej odczuwają stres. Dlatego stwórz sobie listę zadań, ustal priorytety i co najważniejsze, nie bój się mówić nie. Rozbijanie dużych projektów na mniejsze etapy pomoże uniknąć poczucia przytłoczenia. Czyli wiecie, jeżeli macie do zrobienia jakieś duże zadanie, to zacznijcie je robić wcześniej. Po prostu ustalcie sobie jakiś przedział czasowy, napiszcie sobie na kartce. Może to jest starodawne, ale można sobie po prostu wypisać na kartce. Bardzo ważne jest też posiadanie kalendarza, żeby sobie wpisywać, żeby znaleźć czas właśnie w swoim życiu na wszystko. I na odpoczynek, i na pracę, i na hobby, i na rodzinę, i po prostu na przebywanie samemu ze sobą. Następnie pomówmy sobie o wsparciu społecznym. Nie zapomnij o bliskich. Badania pokazują, że osoby, które mają silne wsparcie społeczne, czyli rodzinę, przyjaciół, współpracowników, świetnych kolegów w pracy, lepiej radzą sobie właśnie ze stresem. To dlatego, że mogą dzielić się swoimi troskami i emocjami z innymi. Nawet zwykła rozmowa z kimś, komu ufasz, może pomóc załagodzić twoje uczucia. Więc nie tylko zachęcam was, żebyście w takich, żyjąc w stresującym świecie, chodzili do specjalistów, do psychologów, do psychiatrów i tak dalej, ale także po prostu odezwali się do jakiegoś swojego dziadka, z którym dawno nie gadaliście. Jeżeli takiego macie, to świetnie. Jeżeli możecie, to pogadajcie ze swoimi rodzicami, ze swoim rodzeństwem, kuzynostwem, ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi z pracy. Nawet ktoś zza biurka może okazać się świetnym wsparciem. Oczywiście różnie to bywa, prawda? Czasami po prostu jesteśmy w pracy po to, żeby wykonywać dane zadania, ale jeżeli macie kogoś takiego w pracy, kto jest osobą zaufaną, To może to jest świetna okazja, żeby pogadać właśnie o jakichś swoich stresujących chwilach i może dzięki temu ten stres się chociaż troszkę rozładuje. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te techniki, czy też czynności, które możecie wykonywać, żeby rozładować stres. A teraz trochę chciałbym Wam powiedzieć, co było dla mnie inspiracją do tego, żeby ten odcinek stworzyć. A inspiracją było rozpoczęcie nowego etapu w moim życiu, w którym właśnie będę wypowiadał się publicznie. I e, uwierzcie mi, to jest duży stres nawet dla osoby, która właśnie działa w internecie, e, mówi do mikrofonu, no bo tutaj e, mówię sam do siebie, a później to wy weryfikujecie te moje e, treści. Natomiast mówienie publicznie do osób, gdzie jest interakcja, te osoby zadają pytania, no to jest coś zupełnie nowego, do czego musiałem się przygotować. No i ten stres też mnie właśnie złapał, że w momencie jak już wszedłem na salę, uruchomiłem komputer i miałem zacząć wykład, pierwszy swój wykład w życiu, no to właśnie zetknąłem się z tym, że miałem taką gulę w gardle. Ale potem zacząłem po prostu mówić to, co miałem przygotowane. Właśnie byłem przygotowany wcześniej, miałem prezentację, miałem odpowiednie przerobione treści i do tego w trakcie tych zajęć też poprosiłem o interakcję z grupą i ta grupa właśnie odpowiadała i okazało się, że to naprawdę pomaga, taka interakcja w takiej sytuacji stresowej pomaga. Okazuje się, że to strach ma po prostu czasami wielkie oczy i takie duże, nowe wyzwania okazują się, że czasami są nie do przeskoczenia, ale później po prostu robicie to i im dłużej ktoś spędza czasu robiąc jakąś czynność, jaką, wykonując jakąś pracę, czy tam y, jakieś swoje hobby przerabiając i coraz bardziej udoskonalając to, co robi, to się okazuje, że właśnie ten stres znika, a pojawia się mega radość i satysfakcja z tego, co się robi. Y, także no to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, taki trochę krótszy ze względu właśnie na tą moją y, niedyspozycję. Mam nadzieję, że jesteście ukontentowani, że będziecie lajkować, obserwować, subskrybować podcast Szklanka do połowy pełna na Spotify, na YouTubie. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że ostatnio klikalność w ogóle podcastów wystrzeliła w kosmos. Nie wiem, czy widzieliście na moim Instagramie Mateusz Szelepajło, możecie zobaczyć właśnie relację z tego, że nagle Niemalże z tygodnia na tydzień ta klikalność wyniosła dwa tysiące. Także dwa tysiące ludzi dowiedziało się, że taki podcast jak Szklanka do połowy pełna istnieje i mam nadzieję, że zasilą naszą społeczność. Także do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę pięć gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTube, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.